Jakie są najczęstsze dolegliwości bólowe po zabiegu i jak sobie z nimi radzić?
No, pacjenci po ustąpieniu znieczulenia najczęściej skarżą się na, takie, na taką tkliwość w miejscu zabiegu. Lekkie rozpieranie, które najczęściej występuje w danym dniu, natomiast po nocy, rano rzadko się zdarza, żeby pacjenci, chyba że to są bardzo duże zabiegi, gdzie tych implantów jest prowadzonych duża ilość, no to wtedy jestem skłonna już powiedzieć, że liczba tych leków przeciwbólowych może być trochę większa. Natomiast faktycznie no, pacjenci no, mówią, że taki delikatny ból występuje danego dnia y, przed snem.
Czy istnieją jakieś długotrwałe dolegliwości bólowe związane z implantami?
No oczywiście, że mogą istnieć, tak? To, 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 to jest ciało ludzkie i my nigdy nie wiemy, jak ono zareaguje na zabieg. Poza tym trzeba pamiętać, że każdy człowiek ma inną skalę odczuwania bólu, próg bólu. To, co dla jednych jest bólem, dla drugiego nie będzie. Więc tego naprawdę trudno jest nam powiedzieć. Natomiast no, albo mam mm, takich pacjentów z takim progiem bólu, ale jednak rzadko się skarżą na długotrwałe dolegliwości. No, nie przypominam sobie w tej chwili.